Fratelli Tutti. Encyklika na trudne czasy. Odcinek 16. Modlitwa do Stwórcy. Panie i Ojcze rodzaju ludzkiego, który stworzyłeś wszystkie istoty ludzkie z równą godnością, zaszczep w nasze serca ducha braterstwa. Natchnij nas marzeniem nowego spotkania, dialogu, sprawiedliwości i pokoju. Pobudź nas do tworzenia zdrowszych społeczeństw i bardziej godnego świata. Bez głodu, bez ubóstwa, bez przemocy, bez wojen. Niech nasze serca otworzy się na wszystkie ludy i narody ziemi, by rozpoznać dobro i piękno, które zasiałeś w każdym z nich, aby zacieśnić więzi jedności, wspólnych projektów, wspólnych nadziei. Amen. Niech modlitwa wołanie do Stwórcy towarzyszy także naszej codzienności. Papież Franciszek w tych kilku pięknych słowach modlitwy wyjaśnił właściwie istotę encykliki Fratelli Tutti, która pozwala nam docenić każdą osobę, każdego człowieka, rozpoznać jego potrzeby, pomóc jak bratu. Dlatego uczmy się tego też na co dzień, małymi krokami zmieniajmy świat, zmieniajmy siebie, a to otwiera drzwi nadziei na lepsze jutro i na lepsze społeczeństwo, tak? To od nas zależy, jacy będziemy we wspólnocie, w kraju. To my kształtujemy zachowania społeczne, kulturę, umiejętność rozmowy, wysłuchania drugiego człowieka. Jeśli sami nie będziemy tego okazywać, uczyć się tego, to nie liczmy, że ktoś to za nas zrobi. Bo to my zmieniamy świat, to my będziemy nadzieją tego świata.